Ilu kierowców wybrało już hybrydy Toyoty?
A tylko czternaście milionów. Zapraszam. Chcesz wiedzieć czemu? Siadaj, przejedziemy się. Rekreacyjnie, edukacyjnie. Zamykamy drzwi, gaz do dechy. O, wiesz, no ja jestem już czwartą generacją hybryd Toyoty. Po mieście latam na silniku elektrycznym, no a jak trzeba, to przełączam na benzynowy. I widzisz, jaka to oszczędność, jaka to dynamika. Kto inny by się chwalił? Ja tylko mówię.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega okazja. Kup kostkę brukową firmy Drog Bruk, a otrzymasz prezent. O szczegóły zapytaj sprzedawcę.
Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej.
I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek H B O. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a H B O i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Piątek, osiemnastego grudnia, Tobiasz Krakowski. Zapraszam na wiadomości z Kalisza. Na początek skrót informacji. Rząd wprowadza narodową kwarantannę.
Mam nadzieję, że ta kwarantanna narodowa przygotuje nas do szczepień, które właśnie dzięki tej kwarantannie będą mogły przebiegać w sposób sprawny.
Ruszamy z nową akcją społeczną. Zapraszamy w sobotę na rynek główny.
Chodzi o coś i smacznego, i zdrowego.
Natura wie, co jest dla nas dobre.
Maszerują po zdrowie.
To jest nauk chyba. No szef mówi, że nie powinno się aż tyle chodzić, no ale jak mam siedzieć w domu, no to sobie wolę wziąć kijki i pojechać do lasu, przejść się i, i od razu człowiek naprawdę lepiej funkcjonuje.
Tego większość z nas się nie spodziewała, choć w tym roku trudno cokolwiek przewidywać. Rząd ogłasza narodową kwarantannę, która zacznie się zaraz po świętach. W Sylwestra obowiązywać będzie zakaz przemieszczania się, co jest właściwie jednoznaczne z godziną policyjną.
Szanowni Państwo, wygrać tą walkę możemy tylko razem. Każdy, kto będzie wyłamywał się z tych obostrzeń, będzie wyłamywał się z tych regulacji dotychczasowych i tych nowo wprowadzanych, bierze na siebie ogromną odpowiedzialność. Ogromną odpowiedzialność za życie i zdrowie nie tylko swoje, ale swoich bliskich i osób ze swojego otoczenia. Mam nadzieję, że ta kwarantanna narodowa przygotuje nas do szczepień, które właśnie dzięki tej kwarantannie będą mogły przebiegać w sposób sprawny.
Nowe obostrzenia będą obowiązywać od dwudziestego ósmego grudnia do siedemnastego stycznia. To ponowne zamknięcie galerii handlowych z wyłączeniem sklepów spożywczych, księgarni, drogerii i aptek. Otwarte pozostaną wolno stojące wielkopowierzchniowe sklepy meblowe. Ograniczenie funkcjonowania hoteli dostępne dla służb mundurowych, medyków, pacjentów szpitali specjalistycznych, ośrodków C O S. Wyjątkiem są również hotele pracownicze. Zamknięte stoki narciarskie. Infrastruktura sportowa dostępna tylko w ramach sportu zawodowego. Dziesięciodniowa kwarantanna dla przyjeżdżających do Polski transportem zorganizowanym. Kontrowersyjny rygor dotyczy nocy sylwestrowej. Obowiązywać będzie godzina policyjna od dziewiętnastej do szóstej rano pierwszego stycznia.
Będzie się to odbywało na podobnych zasadach jak przez chwilę na wiosnę, to znaczy, że uzasadnione są tylko i wyłącznie wyjścia z domu w celu zaspokojenia takich potrzeb nagłych jak wizyta w aptece, jak wyjście do, w jakimś innym takim celu zawodowym na przykład. Także chodzi tutaj o to, że musimy zostać w domu.
W Boże Narodzenie obowiązuje ograniczenie liczby gości do łącznie maksymalnie pięciu gości poza osobami, które na stałe ze sobą zamieszkują. Podobne ograniczenia łącznie z godziną policyjną obowiązują już w większości europejskich krajów.
Ponad jedenaście tysięcy nowych zakażeń i czterysta dwadzieścia sześć zgonów. To piątkowe dane z Ministerstwa Zdrowia. Przeprowadzono niespełna trzydzieści cztery tysiące testów.
W Wielkopolsce mamy dzisiaj tysiąc sto czterdzieści osiem nowych zakażeń i trzydzieści trzy zgony, z czego trzynaście osób nie miało chorób współistniejących. W Kaliszu i powiecie niewiele, bo kolejno czternaście i siedemnaście zakażeń, na szczęście bez zgonów. Natomiast w regionie najwięcej zachorowań ma powiat ostrowski, dwadzieścia cztery i dwa zgony.
W wieku osiemdziesięciu ośmiu lat zmarł Tadeusz Krokos, honorowy obywatel miasta Kalisza. Był pedagogiem, dziennikarzem, regionalistą, wieloletnim prezesem Kaliskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Historycznego i inicjatorem festiwalu Schola Cantorum.
Tadeusz Krokos urodził się czwartego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w Ostrowie Wielkopolskim. Ukończył studia na Wydziale Filozoficzno-Historycznym U A M w Poznaniu z tytułem magistra historii. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku zawodowo związany był z oświatą. Pracował w administracji państwowej i samorządowej w resorcie edukacji i wychowania. To z jego inicjatywy w lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku odbył się w Kaliszu ogólnopolski przegląd uczniowskich kameralnych zespołów muzyki dawnej Schola Cantorum. Pierwsze tego typu wydarzenie muzyczne w Polsce adresowane do młodzieży szkolnej, które z powodzeniem trwa do dziś. W dwutysięcznym roku został prezesem oddziału Polskiego Towarzystwa Historycznego w Kaliszu. Tadeusz Krokos był redaktorem wielu wydawnictw upamiętniających rocznice ważnych dla naszego miasta wydarzeń. Za wieloletnią i szczególnie wyróżniającą się pracę, zarówno zawodową, jak i społeczną, otrzymał liczne odznaczenia. W dwa tysiące trzecim roku wyróżniony tytułem Zasłużony dla miasta Kalisza, a dwa lata temu otrzymał tytuł Honorowy Obywatel Miasta Kalisza.
Proszę sobie to wyobrazić, jakie to jest wielkie wyróżnienie po tylu latach pracy, a dodajmy jeszcze, że dwudziestu siedmiu latach na emeryturze. Jestem kaliszaninem, zostanę nim do końca, jak mi Matka Ziemia na to pozwoli.
Kolejna okazja, by pomóc Sandrze Wolniak, dziewczynce czekającej na najdroższy lek świata. Jutro, w sobotę dziewiętnastego grudnia, na ryneczku przy Legionów odbędzie się drugi bożonarodzeniowy kiermasz charytatywny. Start o siódmej rano. Będą ciasta, pierniczki, opłatki, pierogi, paszteciki i przetwory. Wszystko, by te święta miały wyjątkowy smak. A dochód ze sprzedaży zostanie przeznaczony na leczenie Sandry. W czasie pierwszego kiermaszu udało się zebrać ponad sześć i pół tysiąca złotych. Tragedia na ulicy Stawiszyńskiej. sześćdziesięciosześcioletni kaliszanin wypadł z trzeciego piętra kamienicy. W wyniku odniesionych obrażeń zmarł. Okoliczności zdarzenia wyjaśnia policja.
W czwartek, siedemnastego grudnia około szóstej rano policja została powiadomiona o upadku z wysokości. Z okna na trzecim piętrze kamienicy wypadł sześćdziesięciosześciolatek. Zmarł kilka godzin później w kaliskim szpitalu. Na razie nie wiadomo, czy doszło do nieszczęśliwego wypadku, czy też mężczyzna mógł targnąć się na swoje życie. Według świadka wyglądało na to, że kaliszanin wypadł z okna, ale te okoliczności są dopiero wyjaśniane, przekazuje nam rzeczniczka kaliskiej policji. Czynności prowadzone są pod nadzorem prokuratora.
Podłożył ogień w gminie Szczytniki i próbował spalić stuletni dom. czterdziestoczteroletni podejrzany został zatrzymany przez policjantów z Koźminka. Grozi mu do pięciu lat pozbawienia wolności.
Do próby podpalenia drewnianego domu doszło piątego grudnia wieczorem.
Sprawca oblał drewnianą ścianę budynku łatwopalną substancją, a następnie usiłował podpalić. Dzięki reakcji właściciela posesji nie doszło do pożaru. Niespełna pół godziny później na terenie innej miejscowości doszło do pożaru dwóch budynków gospodarczych oraz stodoły. W tym przypadku pokrzywdzony wycenił straty na kwotę trzydziestu pięciu tysięcy złotych.
W ostatnich dniach policjantom z komisariatu policji w Koźminku udało się zatrzymać sprawcę przestępstwa. To czterdziestoczteroletni mieszkaniec gminy Szczytniki. Jeszcze tego samego dnia mężczyzna usłyszał zarzuty i przyznał się do winy. Grozi mu do pięciu lat pozbawienia wolności.
Mamy dla Państwa świąteczną niespodziankę i prezenty. Zasługujecie na to, bo cierpliwie i z wyrozumiałością znosiliście zmiany organizacyjne i techniczne naszych mediów. Dziś w Rogatce Wrocławskiej pakujemy dla Państwa prezenty, a trafią one do każdego, kto jutro na kaliskim rynku złoży za pośrednictwem naszych mediów życzenia. Jednocześnie startujemy z nową akcją społeczną pod hasłem Fakty na zdrowie.
Po zakupy na naszą świąteczną akcję wybraliśmy się po sąsiedzku. Jako lokatorzy Rogatki chcemy promować naszych sąsiadów, lokalnych przedsiębiorców, kupców, którzy w tych niełatwych czasach każdego dnia pracują po to, by Śródmieście żyło. Stąd odwiedzamy panią Agatę i Edytę ze sklepu Na Zdrowie przy ulicy Śródmiejskiej.
Potrzebujemy prezentów dla Kaliszan, kilkudziesięciu sztuk, coś zdrowego, co wzmocni odporność, ale też będzie dobrze smakować.
Tak.
Co polecacie?
Mhm. Myślę, że mogłybyśmy przygotować takie malutkie paczuszki, w których e, znalazłyby się produkty, które może nie każdy zna, a są łatwo dostępne, e, nie są drogie, wzmacniają odporność. E, I zrobimy takie paczuszki.
Gdy w Na Zdrowie trwa kompletowanie prezentów dla czytelników portalu Fakty Kaliskie, widzów telewizji Kalisz i sympatyków Fundacji Reakcja, my szukamy dalej.
Chodzi o coś i smacznego, i zdrowego.
Odwiedzamy kupców z Nowego Rynku, a tam smakowitości prosto od lokalnych producentów.
No co by pani poleciła? Coś z polskich produktów?
O matko, z polskich jabłuszka.
Jabłuszka, tak? Czyli taki klasyk sprawdzony i działa.
Oczywiście. No, to jest najbardziej polskie.
Skrzynię mandarynek, pomarańczy i polskich jabłek kupujemy u Tomasza Pawlaka.
To jest Golden Delicious.
Mhm. No dobrze, oby Kaliszanom smakowały, bo będziemy je pakować do prezentów.
Będą na sto procent. Bardzo się cieszę.
Owoce spakowane, wracamy więc do Na Zdrowie. Tam czekają już na nas zdrowe paczki dla Kaliszan.
Ruszamy z taką akcją y, również z waszym udziałem Fakty na zdrowie, bo wykorzystujemy tę najsilniejszą naszą markę Fakty Kaliskie, żeby dbać o zdrowie, promować zdrowie.
Tak. Myślę, że to fajnie wpłynie gdzieś ta świadomość zawsze, czym więcej mówimy o tym, tak jak wy właśnie, czy przychodzicie do nas, każdy to obejrzy, zastanowi się czasami, że nie warto, nie wiem, prostej takiej przyprawy iść kupić, gdzie skład jest tam Przede wszystkim sól i cukier, tylko w tej samej cenie możemy mieć coś zdrowego i dobrego. I właśnie za pośrednictwem tak.
Za pośrednictwem właśnie telewizji, mediów to.
Jest to super, tak?
I razem z Na Zdrowie, lokalnymi kupcami i każdą firmą, która będzie chciała się dołączyć, ruszamy z akcją Fakty na Zdrowie. To przede wszystkim zdrowia życzymy sobie przy okazji świąt i ten rok niezwykle pokazał nam, jak ono jest ważne. Chcemy zwiększać naszą i waszą świadomość na temat zdrowego trybu życia, budowania odporności i tego, jak kupować zdrowo, ale nie drogo.
Natura wie, co jest dla nas dobre, tak myślę.
A my niestety często o tym zapominamy.
I
By wiedzę naszych babć, domowych polskich sposobów dbania o siebie przypomnieć, ruszamy do Was, Kaliszan. Przyjdźcie w sobotę na kaliski rynek, porozmawiajmy, złóżmy sobie życzenia. Mamy dla Was prezenty i coś ciepłego. Spotykamy się o siedemnastej.
Skoro jesteśmy przy zdrowiu i rozpoczynającym się weekendzie, to mamy dla Was konkretną propozycję. Razem z Calisia Nordic Team zapraszamy na konkretny marsz z kijkami.
Zanim wyruszymy, trzeba się przygotować. Po pierwsze, kijki muszą się nas dobrze trzymać.
Chodzi o to, żeby ten kijek był bardzo, ten uchwyt był bardzo blisko rękawiczki. To wtedy nam daje pełną kontrolę.
Mhm. Aha, i tak tu.
I tak. I to sobie o, tutaj zapinamy w ten sposób. Tu troszeczkę za słabo dałem.
Tu już telefonu nie można trzymać.
O.
Bo przecież chodzi o to, by wylogować się z obowiązków, skupić się na ruchu i na otoczeniu. Kijki są regulowane i najlepiej, żeby dobrał nam je fachowiec. Następnie krótka rozgrzewka i w drogę.
Pójdziemy sobie dzisiaj trasą czterokilometrową, taką trasą, którą wyznaczyli kiedyś biegacze. Bardzo ją lubimy. I cóż, poćwiczymy technikę, czyli mocny wymach ramienia do tyłu i zrobimy ćwiczenia w trakcie marszu, które, które będą nam doskonaliły tą technikę.
A nauczenie się poprawnej techniki nie jest wcale takie proste.
Piętą, to w tym momencie uderzasz kijem.
<laughs> Nie jest to wcale na początku takie proste, to się tak wydaje.
No.
Podczas marszu trener prowadzący spotkanie pokazuje różne techniki. Jest naprawdę dużo ruchu i zabawy. Po zakończeniu trasy trzeba się porozciągać.
Czujecie kręgosłupy?
Przekrój wiekowy kaliskich miłośników Nordic Walking jest duży, bo to sport dla każdego. Podoba Ci się ten sport?
Tak.
I dlaczego?
Bo można energicznie chodzić.
Mhm.
Można też poznać nowych przyjaciół.
Ilonie ten sport tak się spodobał, że została jego trenerem i śmiało mówi, że kijki zmieniły jej życie.
Ja w ogóle zaczęłam się ruszać. E, Schudłam ponad dwadzieścia kilo, e, usprawniłam się, mm, na pewno wyrobiły mi się mięśnie, na pewno mam lepszą wytrzymałość. Chyba mam większą odporność, ponieważ nie pamiętam, kiedy ostatnio chorowałam, a zawsze w sezonie takim wrześniowo, później em, wiosennym zawsze byłam chora. Teraz na pewno nie, mimo że no, temperatura jest prawie że bliska zeru. Ruszamy się i na pewno odporność też wzrosła. E, No i takie jakby niewymierne efekty, wzrastają endorfiny. Nie wiem, czy pani widziała, e, tutaj śmiejemy się cały czas. Naprawdę takie chodzenie w grupie działa na nas niesamowicie pozytywnie. E, Myślę, że mam tutaj przyjaciół. <laughs> Zdecydowanie nie miałabym ich, gdyby była to inna sytuacja i inne miejsce.
To również obcowanie z naturą. To właśnie lasy czy parki najlepiej wybierać na trening.
Wyjdźcie do lasu, wyjdźcie do parku, pochodźcie w miejscach, gdzie jest miękkie podłoże. To też jest dla zdrowia, ponieważ nie przenoszą się drgania na nasze nadgarstki, na nasze inne stawy. Będzie to z korzyścią dla zdrowia podwójnie. Nie będziemy, słuchajcie, wdychać zanieczyszczenia. Dzisiaj ze sobą wziąłem taki czujnik tych drobnych cząsteczek P M dwa i pół i zaraz zmierzymy sobie. Zobaczcie, czy może tu będzie widać, ile w tej chwili mamy. zero czternaście. czternaście, widać to może w kamerze. W lesie, o, rośnie troszeczkę, siedemnaście, tak? Słuchajcie, tych jednostek, nawet jak to będzie do dwudziestu dojdzie, to i tak jest mega, mega, mega czyste powietrze. W mieście w tym samym czasie będzie czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt. Po co mamy sobie zatruwać te nasze płuca, oskrzela, jeżeli możemy przyjść tutaj i poćwiczyć w takich zdrowych, super warunkach?
Piotr to lider grupy. Pasją do maszerowania z kijami zaraził się jednak całkiem niedawno.
U mnie zaczęło się to jakieś trzy lata temu, gdy lekarz po zbadaniu i w wynikach krwi okazało się, że ten parametr jest za niski, ten za wysoki, jakieś lekkie nadciśnienie tętnicze się wdaje, inne choroby. No i ja powiedziałem mu, słuchaj, dobra, okej, w porządku, to proszę daj mi jakieś lekarstwa, dwa miesiące, wyleczę się i wszystko w porządku. Okazało się, że to nie jest takie proste. Powiedział, że muszę brać leki do końca życia. No i to skłoniło mnie do zmiany stylu życia. W przeciągu tych kilku lat straciłem tam około dwudziestu kilogramów. Badania wykonałem jesienią w zeszłym roku, wszystkie są w normie.
Zalet tego sportu jest mnóstwo. Poprawnie wykonywany aktywizuje dziewięćdziesiąt procent mięśni naszego ciała, odciążając jednocześnie stawy. Wydawać by się mogło, że to tylko lekki spacerek, nic bardziej mylnego.
Jest przekonanie, że to takie trochę niemęskie, że tylko kobiety i tak dalej, ale jest absolutnie, jest to nieprawda. Jest to sport, który, przy którym można się zmęczyć, przy którym bolą mięśnie, ale bolą w taki fajny sposób.
No i, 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 i to, co u siebie zauważyłem, inni też zauważyli, że człowiek się prostuje. Ja stałem się wyższy o prawie dwa centymetry, ponieważ zmieniłem postawę, zacząłem chodzić poprawnie. No, jest wiele, wiele plusów, które dał mi ten, ten sport.
Klub Calisia Nordic Team zaprasza na wspólne treningi. Grupa ćwiczy trzy razy w tygodniu. W poniedziałki o osiemnastej w Parku Miejskim, w czwartki o osiemnastej również w Parku Miejskim i w soboty o dziewiątej w Lesie Winiarskim. Zbiórka przy ulicy Gajowej. Dla początkujących przeznaczone są poniedziałkowe treningi. Warto być kwadrans wcześniej, by dobrać kijki, a grupa zadba o rozruszanie fizyczne i towarzyskie.
O krok od tragedii przy ulicy Niecałej w Kaliszu. Mężczyzna znalazł w łazience swoją nieprzytomną partnerkę. Powodem, jak ustalono, był ulatniający się tlenek węgla. Więcej o tym zdarzeniu przeczytać na portalu faktykaliskie kropka p l. Tam również w weekend możecie śledzić wydarzenia z Kalisza i regionu. Jeszcze raz zapraszam na naszą sobotnią akcję na głównym rynku. Zaczynamy o siedemnastej, a już za chwilę na naszej antenie Senior Flash. Ja się z Państwem żegnam, udanego weekendu.